Jest spora grupa kajakarzy, która uwielbia pływać zarówno po rzekach, jak i po jeziorach. I to właśnie dla nich idealnym miejscem jest Zalew Koronowski. To właśnie tu, w Gostycynie, w Pile Gostycynie Nogawicy, Brda zaczyna tworzyć potężne rozlewisko. Zalew to jedno z 17 jezior na ponad 230-kilometrowym szlaku wodnym Brdy. Zalew to fantastyczne miejsce, prawdziwy raj dla żeglarzy, ale też znakomite miejsce, aby popływać kajakiem. Zalew Koronowski powstał w wyniku budowy zapory w Pieczyskach i elektrowni wodnej w Samociążku. W 1956 roku zalano część Doliny Brdy i okolicznych rynien polodowcowych, a efekt to jezioro o powierzchni 1560 hektarów i maksymalnej głębokości 20 metrów, znakomite do uprawiania różnych form turystyki. Chociaż tu nad Zalewem Koronowskim może wypoczywać jednocześnie kilkanaście tysięcy osób, to tłoku nie widać. Mnogość zatok, zatoczek, skarpy, las nad brzegiem – to wszystko powoduje, że 3/4 zalewu to prawdziwa oaza ciszy i spokoju. Ja będę płynął teraz przez taki właśnie fragment tego pięknego akwenu. No i cóż, i na pewno będę pamiętał o tym, jak należy zachować się na wodzie.
Każdy uczestnik wyprawy i spływu kajakowego musi pamiętać o odpowiedniej kulturze i zachowaniu na wodzie. Śmieci, które produkujemy podczas spływu, chowamy do worka i wyrzucamy w miejscach do tego przeznaczonych. Pamiętajmy, by wszystkie noclegi planować na polach namiotowych i polach biwakowych na trasach spływu. Niedopuszczalne jest picie alkoholu podczas wyprawy kajakowej czy spływu kajakowego. Picie alkoholu obniża naszą sprawność fizyczną i koncentrację. Alkohol jest tak samo niebezpieczny na wodzie, jak za kierownicą.
Mając na uwadze licznie odbywające się spływy kajakowe, samorządy gmin podeszły odpowiedzialnie do spraw bezpieczeństwa na wodach. Sezon patroli wodnych rozpoczyna się przede wszystkim w okresie wczesnej wiosny. Wówczas nawet szkółki, jak tutaj zlokalizowana zaraz za mną, zaczyna swoją działalność i rozpoczynamy swoje patrole wodne do bodajże wrzesień, październik późny. Wiadomo jest, że kajakarzy jest multum. Funkcjonuje sporo na Zalewie Koronowskim szkółek żeglarskich, no, dzięki którym na pewno taka pomoc jak ratowników jest niezbędna.
Mijam liczne ośrodki wypoczynkowe w Zamrzynicy, ośrodek Zacisze i stanicę wodną PTTK Sokole Kuźnica, ciesząc się ciszą i spokojem panującymi nad zalewem. W tej części zalew zwęża się i przypomina szeroką rzekę. I może dlatego znajdujemy tutaj prawdziwą atrakcję turystyczną, czyli przeprawę promową. Ale czy tak do końca jest to atrakcja turystyczna? Moim zdaniem to konieczność. Linia brzegowa zalewu to ponad 100 kilometrów. Wyobraźcie sobie przejechać ten kawałek samochodem. Byłoby trudno, w związku z tym ten prom jest niezbędny i przydaje się nie tylko turystom, ale też mieszkańcom. Pieczyska to wieś letniskowa położona koło Koronowa. Tu skupia się życie nad zalewem. Duża plaża, dobra infrastruktura, mnogość ośrodków wypoczynkowych i prywatnych domków, a także spora liczba turystów. Takie są Pieczyska. To też bardzo dobra baza wypadowa w okolice zalewu.
Region bydgoski to duże kompleksy leśne, błękitne zbiorniki wodne, czyste powietrze i przede wszystkim gościnni mieszkańcy. Kompleksy leśne i zbiorniki wodne to to, co sprawia, że można na naszym terenie uprawiać różne formy turystyki aktywnej. Na amatorów sportów wodnych czekają tu kajaki, żaglówki, rowery wodne, a dla pasjonatów ciszy i spokoju czekają lasy pełne jagód i grzybów. Na terenie powiatu bydgoskiego znajduje się wiele obiektów zabytkowych, a także zabytków przyrody, które stają się celem turystycznych wycieczek. Serdecznie zapraszam Państwa do powiatu bydgoskiego. Wasz urlop tutaj spędzony na pewno zostanie na długo w pamięci.
Jednym z takich miejsc na terenie powiatu bydgoskiego, które warto odwiedzić odpoczywając nad Zalewem Koronowskim, jest Nowy Jasiniec. Znajdziemy tu ruiny zamku kamienno-ceglanego, który kiedyś był otoczony fosą. Do dzisiaj zachowały się mury zewnętrzne z kwadratową przybudówką oraz fragmentami kolebkowych sklepień. W samej wsi można również zobaczyć XIX-wieczną kuźnię, budynek dawnej karczmy i zespół pomników przyrody, zwany Gajem Wyczółkowskiego, będący nawet tematem grafik artysty, który został pochowany w pobliskim Wtelnie.
Dla turystów, którzy odwiedzają Zalew Koronowski, czeka masa atrakcji. Mogą spędzać i plażować na kąpielisku w Pieczyskach, mogą korzystać z wypożyczalni sprzętów i urządzeń wodnych. W czasie niepogody gmina oferuje swoim odwiedzającym bardzo atrakcyjną i rozbudowaną bazę sportową. Plany gminy, jeśli chodzi o rozwój turystyczny, są bardzo szerokie. Samorząd cały czas poprawia i planuje poprawiać rozwój infrastruktury turystycznej.
Koronowo to bardzo pięknie położone w kotlinie Brdy i trochę niedoceniane przez turystów miasto. Otoczone zalesionymi wzgórzami ma sporo do zaoferowania nie tylko osobom odpoczywającym nad Zalewem Koronowskim.
Proponuję rozpocząć to zwiedzanie od tej naszej perełki koronowskiej. Jest to kościół poklasztorny, cysterski, pobudowany w stylu gotyckim, którego budowę rozpoczęto już w 1289 roku. W okresie baroku przebudowano na styl barokowy wnętrze i wtedy wyposażono ten kościół w bardzo piękne i pod względem artystycznym na wysokim poziomie wyposażenie. No i sama starówka, samo Stare Miasto to jest pozostałość z okresu lokacji, czyli z drugiej połowy XIV wieku. Koronowo otrzymało prawo miejskie w 1368 roku i ten układ urbanistyczny, który zachował się w Koronowie, jest właśnie z tamtego czasu.
Na Zalewie Koronowskim powstał cały szereg obiektów noclegowych, które służyły w dawnych czasach wypoczynkowi pracowników zakładów pracy, a obecnie stały się otwartą bazą noclegową i praktycznie każdy ośrodek wypoczynkowy funkcjonujący nad zalewem stanowi również zaplecze noclegowe dla osób podróżujących czy na szlaku rzeki Brdy, czy na Jeziorze Koronowskim. Tutaj można rozbić namiot, tutaj można również skorzystać z noclegów pod dachem w umiarkowanych cenach, bo ceny pól namiotowych wahają się w granicach od 8 do 15 zł na osobę. Ceny noclegów w agroturystyce, której jest też sporo w tym obszarze, wahają się od 20 zł no do 100 na osobę, w zależności od standardu.
To przedmieścia Koronowa, tak zwane Wilcze Gardło. Tu kończy się moja przygoda na Zalewie Koronowskim. Stąd kajakiem, stosując kilka przenosek, można płynąć dalej do Bydgoszczy kanałem lateralnym. No ale cóż, tak na pewno uczynię. Jednak dzisiaj na zakończenie chciałem Was zaprosić na jedną z najpiękniejszych rzek nie tylko województwa kujawsko-pomorskiego, ale też na jedną z najwspanialszych rzek Europy. Wda, nazywana też Czarną Wodą, przepływa w naszym regionie przez Bory Tucholskie. Piękna i tajemnicza przyciąga kajakarzy, którzy zazwyczaj kończą spływ nad jeziorem Żur, 40 km od ujścia Wdy do Wisły.
Chciałbym tylko wszystkim delikatnie przypomnieć, że rzeka Wda nie kończy się w Tleniu, tylko kończy się w Świeciu, wpadając do Wisły. Moim zdaniem jest to jeden z najbardziej atrakcyjnych odcinków Wdy, począwszy od elektrowni w Żurze, skończywszy na ujściu rzeki do Wisły. Możemy napotkać na naszym szlaku kilka budowli hydrotechnicznych niespotykanych w wyższych partiach szlaku.
Zachęcam wszystkich turystów do tego, aby wykorzystując piękną Wdę na terenie naszej gminy, odwiedzali nasze miasto, ponieważ warto tą dziką rzeką na odcinku, na terenie naszej gminy popłynąć, ale i również zapoznać się z tymi atrakcjami turystycznymi, które na terenie naszej gminy są. Rzeka na odcinku naszej gminy przebiega około 10 km i jest technicznie przygotowana do tego, aby spływać swobodnie kajakami.
Ten dolny odcinek Wdy jest zdecydowanie niedoceniany, a szkoda. Na przykład miejscowość Kozłowo. Już sam moment wpłynięcia, płynie się pod naprawdę imponującym wiaduktem kolejowym. Później mamy sztuczny zbiornik, zaporę. Zbiornik, który jest niestety mało popularny. Tu korzystają z niego raczej tylko ludzie mieszkający w Świeciu bądź w okolicach. A poza tym Kozłowo to jeszcze dwie niezwykłe historie. Pierwsza związana z Fryderykiem Chopinem. Polski kompozytor przebywał tu w roku 1825. Podobno on widział, kiedy tu do Kozłowa spadał meteoryt, a ten meteoryt znaleziono w roku 1850. Ten meteoryt znajduje się w Berlinie, w Muzeum Humboldta, a tu w Kozłowie pozostała po nim pamiątkowa tablica. Przenoska to naturalna rzecz dla każdego kajakarza. Wiadomo, że gdy na rzece spotykamy jakąś przeszkodę, naturalną czy sztuczną, to wtedy ten kajak trzeba przenieść, ale ciekawostką tego miejsca, Przechowa, jest ta niezwykła przenoska. To chyba jedno z niewielu miejsc, nie wiem czy w Polsce, a może nawet w Europie, że kajaki transportuje się nie górą, ale pod ulicą. Tu Wda kończy swój bieg, kawałeczek dalej wpada do Wisły, ale to już takie wyzwanie dla bardziej doświadczonych kajakarzy. Tym mniej doświadczonym i tym bardziej jednak polecamy ostatni przystanek na Wdzie. To jest miejsce niezwykłe, unikatowy, zamek wodny w Świeciu. Takiego zamku nie zobaczycie w żadnym innym miejscu.
Zachęcam wszystkich turystów do tego, aby korzystając z uroków Wdy, również odwiedzali nasze miasto Świecie.
Tu w gościnnym Świeciu kończy się nasza dzisiejsza kajakarska przygoda. Zapraszamy nad Wdę, nad Zalew Koronowski i w inne miejsca Kujawsko-Pomorskiego. W miejsca, które można odwiedzić, pływając kajakiem.